Papież Franciszek wraca do zdrowia po dramatycznej walce. Po trzydziestu siedmiu dniach w klinice Gemelli, gdzie dwukrotnie jego życie było zagrożone z powodu obustronnego zapalenia płuc, papież Franciszek kontynuuje rekonwalescencję. Lekarze, pewnego wieczoru myśleliśmy, że nie dożyje rana. Mimo to osiemdziesiątośmioletni Ojciec Święty zaskakuje aktywnością, spotkał się z Karolem trzecim i Kamilą, odwiedził Bazylikę Święta Piotra w codziennym stroju. Czy papież niespodzianek pokona chorobę? Papież Franciszek U R. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku odzyskuje siły po ciężkim obustronnym zapaleniu płuc, które zmusiło go do hospitalizacji w poliklinice Gemelli od czternastego lutego do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak ujawnił profesor Sergio Alfieri, szef zespołu medycznego, w trakcie trzydziestosiedmiodniowego pobytu dwukrotnie życie osiemdziesięcioośmioletniego papieża było zagrożone. Pewnego wieczoru myśleliśmy, że nie dożyje rana, a on zdawał sobie z tego sprawę, mówił Alfieri w Corriere della Sera Web pięć, Web dwadzieścia jeden. Kryzysy oddechowe, spowodowane polimikrobiologiczną infekcją i astmą oskrzelową, wymagały tlenoterapii wysokoprzepływowej, wentylacji mechanicznej i dwóch bronchoskopii Web cztery, Web osiem. Franciszek, mimo anemii i małopłytkowości wymagających hemotransfuzji, pozostał przytomny i aktywny, pracując nawet w szpitalu Web cztery, Web piętnaście. Po wypisie dwudziestego trzeciego marca papież powrócił do domu Święta Marty, gdzie przechodzi dwumiesięczną rekonwalescencję, obejmującą fizjoterapię oddechową i ruchową Web siedem, Web dziewięć. Lekarze zalecili odpoczynek, ale Franciszek zaskakuje energią. szóstego kwietnia pojawił się na placu Święta Piotra, pozdrawiając wiernych na mszy dla chorych, mimo kaniuli tlenowej i wózka inwalidzkiego Web szesnaście, Web dwadzieścia dwa. dziewiątego kwietnia niespodziewanie spotkał się z królem Karolem trzecim i królową Kamilą, a dzień później, dziesiątego kwietnia, odwiedził Bazylikę Święta Piotra, by sprawdzić postępy renowacji Web pięć, Web siedemnaście. Po raz pierwszy pokazano go bez sutanny w czarnym swetrze, spodniach i z płędem, co świat gwiazd nazwał historycznym momentem Web pięć. Rozmawiał z konserwatorkami i dzieckiem, a wózek pchał jego pielęgniarz Massimiliano Strappetti Web siedemnaście. szesnastego kwietnia Franciszek podziękował personelowi Gemelli, zapraszając wszystkich zaangażowanych w jego leczenie. Czuję się dobrze, choć rozumiem mój wiek, mówił, według Alfieriego, żartując o kontakcie z przełożonym Web pięć.
Watykan potwierdza poprawę, dawki tlenu są redukowane, a papież odzyskuje mowę po tlenoterapii Web siedemnaście, post cztery, post pięć. Jego aktywność, w tym udział w Wielkim Tygodniu, zależy od zdrowia, ale Alfieri nie wyklucza niespodzianek Web dwadzieścia trzy. Kontekst zdrowotny i obawy o życie. Zapalenie płuc, zdiagnozowane po zapaleniu oskrzeli, było szczególnie groźne z powodu usunięcia części płuca w młodości dziewiętnaście pięćdziesiąt siedem, zapalenie opłucnej i wieku papieża Web sześć, Web dwadzieścia jeden. Krytyczne momenty dwudziestego ósmego lutego i początku marca wywołały globalne obawy Web dziewiętnaście, post jeden. Watykan, mimo uspokajających komunikatów, przyznał, że stan był krytyczny Web cztery, post trzy. Kard Victor Fernandez zaprzeczył plotkom o rezygnacji, mówiąc o nowym etapie pontyfikatu Web siedem, Web dwanaście. Śmierć Jerzyka, Pruszyńskiej i Miłobędzkiej w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Web jedenaście, Web siedemnaście podkreśla kruchość życia, a walka Franciszka inspiruje. Fani na X piszą: papież to wojownik małpka Vatican Fan, post sześć. Modlitwy za zdrowie trwają, a jego bluesowy duch żyje w sercach.